Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na test najnowszej palety od Natashy Denony I Need a Nude. Jest to paleta w takim średnim rozmiarze. Mamy tutaj 15 cieni, z czego mamy 8 błysków o różnym wykończeniu i 7 matów. Maty przy swatchach są bardzo masełkowe, ogólnie paleta przepięknie przekładała się na swatche. Kolorystyka tutaj zobaczycie dzisiaj podczas tego odcinka i jak myślę widzicie po tym makijażu, na swatchach i w palecie wygląda bardziej neutralnie, ale jak widzicie po tym makijażu na załączonym obrazku, ta paleta, jeśli chodzi o kolorystykę, trochę poszła bardziej w chłodną stronę. Paleta przyszła do mnie dzisiaj rano, kupiłam ją w Sephorze. Jej cena to 350 zł, więc ta cena jest bardzo, bardzo wysoka i również oczekuję od tej palety takiej jakości. Zrobiłam dzisiaj dla Was dwa makijaże, nie będę tutaj mówić, czy jeden makijaż jest mocniejszy, czy lżejszy, natomiast powiem tylko, że trochę spodziewałam się innej kolorystyki na oczach. Jak widzicie na załączonym obrazku, bo tego już nie ukryję, mam na sobie dość mocno chłodny makijaż, natomiast paleta na pierwszy rzut oka w takich kolorach raczej nie jest. Także pokażę Wam oczywiście, jak się z tą paletą pracuje, powiem, co o niej myślę. Zobaczycie tutaj te kolory na oku, jak one się budują, jak one wyglądają. Zobaczycie, jak się z nimi pracuje. No i też oczywiście później przejdziemy do podsumowania i powiem Wam, co o tej palecie myślę i czy warto ją kupić, czy nie warto jej kupować. W międzyczasie możecie już napisać w komentarzu, czy macie tę paletę, czy ona Was korci, czy średnio, czy w ogóle byłybyście w stanie wydać takie pieniądze na paletę. Oczywiście w Sephorze można czasem polować na 20% zniżki, niemniej jednak już te ceny tych palet wysokopółkowych zaczynają mnie odrobinę przerażać. Zastanawiam się, kiedy dojdziemy do kwoty 399 zł. Może nie 400, ale kiedy dojdziemy do tych prawie 400 za taką paletę, bo ceny rosną dosyć szybko, musicie przyznać. Także jestem ciekawa, czy macie, czy czekacie, czy czekałyście na test tej palety. Jeśli jesteście zainteresowane tym, jak zrobiłam te dwa makijaże, których cieni użyłam, a użyłam prawie wszystkich cieni z palety, żeby rzetelnie ją przetestować, no to oczywiście zachęcam Was do oglądania dalej. Pamiętajcie o kciukach, o komentarzach po obejrzeniu tego odcinka. No i cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was bliżej siebie. Przechodzimy do pierwszego makijażu. Zaczynam sobie od nałożenia korektora Rimmel Multitasker. Jestem ciekawa, czy chciałybyście zobaczyć coś nowego, czy ten korektor Wam się nie znudził, bo w zasadzie pokazuję go w każdym odcinku. Mi się nie znudził i absolutnie nie widzę potrzeby używania niczego innego, jeśli taki produkt się świetnie sprawdza. To jest 40 do opalonej skóry, jak widzicie, ona jest dosyć jasna, ale myślę, że za chwilę będzie lepszy ten korektor, także już ciemniejszego nie kupuję. I ten makijaż chciałabym zrobić taki delikatniejszy, powiedzmy dzienny. I nie ukrywam, że bardzo mnie kuszą te odcienie takie lekko wpadające w brzoskwinie. Tutaj te wszystkie odcienie takie neutralne chciałabym sobie zostawić do tego ciemniejszego makijażu. Natomiast powiem Wam, że korcą mnie te odcienie i na pewno W tym makijażu tych odcieni użyję. Myślę, że zacznę sobie od tego Wit i zobaczymy faktycznie, czy on wygląda tak jak na swatchu, czyli tak lekko brzoskwiniowo. To zobaczymy, czy tak też wygląda po prostu na oku.
Yet nothing that I do seems to make you wanna run away. Oh, and I'm so thankful.
Lekko wpadający w brzoskwinie, bardzo sympatyczny, bardzo ładny. Ładnie się rozciera. Takim dużym, puchatym pędzlem tutaj nie ma absolutnie żadnego problemu. Tak jak patrzę, wydaje mi się, że wypada troszeczkę intensywniej niż w wyprasce. Także ta pigmentacja tutaj tego cienia, jeśli chodzi o to, jak wygląda właśnie w palecie, a na oku wydaje mi się, że na oku wypada zdecydowanie intensywniej. Dobrze, spróbuję sobie nieco rozetrzeć ten cień cieniem Fair, czyli ten jaśniutki. Zobaczymy. Tak przypuszczam, że on w ogóle na mojej skórze za bardzo nie będzie widoczny. Prawdopodobnie nałożę go do wewnętrznego kącika, tak żeby sprawdzić w ogóle jego intensywność, bo jak widzicie tutaj w zewnętrznym kąciku, no wiadomo, to się na pewno rozetrze i będzie wyglądało troszeczkę bardziej subtelnie. Natomiast no, ten cień nie jest jakoś mocno widoczny na moim oku. Dobra, wezmę sobie mniejszy pędzel i ten cień spróbuję zaaplikować w wewnętrznym kąciku. Tak, on na oku wygląda bardziej taki cielisty, przynajmniej u mnie. Pewnie gdzieś u jaśniejszych blondynek, gdy ktoś ma jaśniejszą karnację, być może będzie bardziej widoczny. U mnie ten odcień wypada na taki cielisty, z delikatną może nutą brzoskwini, ale jest bardzo, bardzo delikatny. I teraz paluszkiem zaaplikuję sobie cień Sheen. Też właśnie taki delikatnie brzoskwiniowy, ale ma dosyć dużo srebrnej drobiny, więc w moim odczuciu wypada dosyć chłodno na oczach, ale jest bardzo fajnie drobno zmielony. Bardzo ładnie się przenosi palcem, tutaj nie ma żadnego problemu, wszystko fajnie wygląda, ale jednak na powiece jest dużo mniej, dużo mniej widoczna ta baza kolorystyczna, która jest chociażby widoczna na paluchu. Na swatchu jednak dużo bardziej moim zdaniem widać tą brzoskwiniową bazę, natomiast na oku tutaj, jak dla mnie, jak patrzę na powiekę, jest dużo mocniej widoczna ta srebrna drobina, która odbija się tutaj do światła, jak przekręcam ręką. Teraz jeszcze odrobinę spróbuję sobie przyciemnić tym cieniem. Wydaje mi się, że on powinien być ciemniejszy. I tutaj odrobinkę daje się budować. Nie jest to jakiś mocno ciemniejszy odcień, więc jak widzicie nie ma takiej różnicy, ale jednak intensywność jest.
I zrobię kreskę. Może wezmę do tego ten cień. Oczywiście jak to na ciemne cienie Natashy Denony przystało, jest przyzwoicie napigmentowany. Chociaż chyba nie skłamię, jak powiem Wam, że dużo lepiej mi się robiło kreskę cieniami z ostatniej palety Mexmo, którą testowałam jakiś czas temu na kanale. I mega mnie korci, żeby na dolną powiekę nałożyć ten cień. To jest cień Muse i on jest dosyć tłusty, jak mam być szczera. To jest taka trochę formuła tłusta, jak w glamowych cieniach. Nie lubię takich cieni, ale tutaj pędzelkiem, takimi drobnymi ruchami. Też w tym cieniu, jak mam być szczera, wypada na oczku dużo srebrnej drobiny.
For someone to hold me, it could be anybody.
I tak wygląda pierwszy makijaż. Może być taka dzienna, może być wieczorowa propozycja. Myślę, że bardzo fajnie wygląda ten błysk pod spodem. Co muszę powiedzieć, to na pewno to, że te błyski mają dużo srebrnej drobiny. Będę jeszcze nakładać inne, ale swatchując sobie tutaj nawet na palcu taki bardzo, bardzo jasny róż, on ma też dużo srebrnej drobiny. Tutaj taki cień, który mega mi się podoba w wyprasce. Brąz też ma dużo srebrnej drobiny. Także ogólnie w tych błyskach znajdziecie, w większości przynajmniej, dużo srebrnej drobiny. Jak zaczęłam nakładać te cienie, no to one wpadały lekko w brzoskwiniowe odcienie. Ten błysk tak samo jak widziałyście na swatchu, on wygląda, on ma bazę brzoskwiniową, ale ma dużo srebrnej drobiny, przez co jest też odrobinę chłodniejszy. Ale jak zaczęłam dokładać ten cień, no to już to kolorystyka troszeczkę tego makijażu się bardziej zmieniła. Myślę, że na jaśniejszych osobach może troszkę te odcienie mogą wpadać w taki ceglany odcień. No i też ten czekoladowy brąz, to jest taki odcień właśnie takiej chłodnej czekolady, więc wszystko tu się też fajnie ze sobą komponuje. Natomiast ja się zastanawiam, czy ja lubię tyle srebrnych drobinek w błyskach. Raczej wolę cieplejsze odcienie błysku, także myślę, że te cienie bardziej pewnie spodobałyby się mojej siostrze, aczkolwiek są bardzo ładne i nie można tutaj złego słowa powiedzieć. Absolutnie fantastycznie się pracowało z tymi cieniami, także nie było żadnych problemów. Odrobinę się sypią, jak dotykamy pędzlem do wypraski. To jest taki naprawdę delikatny osyp, ale są bardzo masełkowe, świetnie się rozcierają. No i ogólnie makijaż bardzo mi się podoba. Myślę, że w takim makijażu mogłam iść wszędzie. Także ja nie przedłużam, przechodzimy do drugiego makijażu i w drugim makijażu chciałabym użyć więcej właśnie z tych cieni takich bardziej neutralnych. I drugi makijaż zacznę również od korektora Rimmel Multitasker. I to chciałabym, żeby ten makijaż to był taki może spotlight, więc zacznę sobie od cienia Tender. Buduję tym cieniem zewnętrzny i wewnętrzny kącik.
A whole lot better. I was just somebody longing for someone to hold me. It could be anybody.
Dosyć mocno się przykleił, ale też ładnie się od razu rozciera.
Now
Teraz na bardziej puchaty pędzel wezmę cień Stone. Jeśli będę potrzebowała jeszcze więcej rozdymienia, co jest dość prawdopodobne, to sięgnę sobie pewnie po cień Mesh. Dosyć szaro wyglądają te cienie na oku, zobaczcie. Niby to są takie neutralne brązy, ale w szarości. Wydaje mi się, że u niektórych osób mogą w mniejszym lub większym stopniu wypadać w ciemniejszych odcieniach. Czasem tak, jak patrzę na przykład na swatche, to się wydają takie odcienie mauve, natomiast jak widzicie na oku tutaj zdecydowanie to się blenduje do takiej szarości.
You found me waist deep
I teraz na mniejszy pędzel biorę cień Tender i aplikuję go w wewnętrznym kąciku.
here by my side, and I was doing fine on my own.
I też rozcieniam cieniem Stone.
You make me a whole lot better, a whole lot better, a whole lot better.
I teraz biorę cień Mesh, czyli ten jeszcze jaśniejszy odcień i spróbuję sobie jeszcze delikatnie rozblendować tym cieniem granice. Ale już co mogę Wam powiedzieć, że dla mnie te odcienie wypadają troszkę zbyt w szarość, wypadają troszeczkę zbyt chłodno już. I na środek powieki no nie pozostaje mi nic innego jak nałożyć ten błysk. Będzie on tutaj fajnie się wybijał. Ale też jak już Wam wcześniej mówiłam, jest tutaj dużo, dużo srebrnej drobiny. Może jeszcze lekko dociemnimy ten makijaż tym ciemnym brązem.
I was just somebody longing for someone to hold me. It could be any.
Ładnie tu się daje wszystko budować i tego na pewno tym cieniom nie można odmówić. Jak dla mnie cienie wypadają dosyć mocno chłodno. Myślałam, że będą bardziej neutralne. Tutaj jednak na oczach no ja widzę zdecydowanie taką bardziej szarość, takie cienie, które w sumie rzadko używam na klientkach. Fajnie, że to nie są kolejne ciepłe brązy, natomiast nie wiem, na ile osób używa takich odcieni. Mi nudziakowo cienie kojarzą się trochę z czymś innym niż z szarością jednak. Zrobię sobie teraz czarną kreskę.
Spróbuję tutaj odrobinę rozryszyć to jeszcze tym najjaśniejszym cieniem Fair. Ten dokładnie, który nakładałam w poprzednim makijażu, ponieważ ten wewnętrzny kącik wydaje mi się tutaj po prostu za dużo się dzieje. Dużo lepiej teraz to wygląda. I na dolną powiekę nakładam cień Tender w zewnętrznym kąciku, tak żeby wszystko tutaj ładnie ze sobą grało. Od razu sobie rozcieram też cieniem Mesh, żeby to rozblendować. Teraz w wewnętrznym kąciku wezmę cień Mia, czyli ten najjaśniejszy różowy błysk. I tak jak już wcześniej Wam mówiłam, no jest sporo znowu srebrnej drobiny. Dalej weźmiemy cień Whisper, czyli taki najbardziej zmielony w sumie, bardzo drobno zmielony. I na środek sięgam jeszcze po cień Ella. I tak wygląda skończony makijaż. Jak widzicie, makijaż wyszedł dosyć chłodny. Sama jestem zdziwiona, bo patrząc na tę paletę, w życiu bym nie pomyślała, że przy użyciu tych cieni wyjdzie aż tak chłodny makijaż. Lekko jakby się tak przyjrzeć, ja to co widzę tutaj w lusterku, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, delikatnie te odcienie wpadają, są takie przełamane lekko taką kolorystyką mauve. Natomiast no, wydaje mi się, dużo chłodniej te cienie wyglądają na oczach niż w palecie, więc tutaj dla mnie trochę zaskoczenie, bo przyznam się szczerze, że patrząc na tę paletę dzisiaj nawet jak do mnie przyszła w świetle słonecznym i nawet rozpoczynając ten makijaż, nie przypuszczałam, że on wyjdzie aż taki chłodny. Także nie przedłużam, przechodzimy do podsumowania. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten test i te dwa makijaże przypadły Wam do gustu. Jak zwykle oczywiście piszcie w komentarzach, który makijaż jest Waszym ulubionym. Jestem bardzo ciekawa. Jeśli chodzi o tę paletę, to powiem Wam, że jestem trochę w kropce, bo dzisiaj rano jak ta paleta do mnie przyszła, to gdy wystawiłam ją na światło dzienne, słoneczne, tutaj wstawiam Wam filmik, wydawała się super, neutralna, która będzie pasowała do naprawdę większości klientek, która będzie się podobała większości kobiet. Natomiast jak widzicie na załączonym obrazku, drugi makijaż wyszedł bardzo chłodny i patrząc na te cienie w palecie, zupełnie nie przypuszczałabym dzisiaj rano, jak ją otworzyłam, że taki makijaż na moich powiekach powstanie. Cienie w palecie moim zdaniem są bardziej neutralne, są też jaśniejsze. Wydaje mi się, że też znowu tutaj pigmentacja Nataszy Denony po przełożeniu na powiekę jest po prostu intensywniejsza. Nawet jeśli mam być szczera, w tym pierwszym makijażu właśnie używam tych cieni i wydaje mi się, że ten cień i ten tutaj wypadał na oczach ciemniej niż w wyprasce. Jeśli chodzi o błyski, tutaj też jest duży ukłon w stronę srebrnego koloru. Właściwie większość błysków ma srebrną drobinę, także nawet jak któryś cień, tak jak ten Sheen, ma ciepłą bazę, taką brzoskwiniowo-złotą, no to już ta srebrna drobina troszeczkę sprawia, że ten cień staje się po prostu chłodniejszy. Także paleta moim zdaniem, tak jak na mnie wygląda ok, to wydaje mi się, że dla osób, które po prostu szukają bardziej takich nudziakowych faktycznie odcieni, żeby te brązy były po prostu neutralne, a nie ciepłe, ale też nie szarości. Może wyglądać właśnie tak szaro-buro, nie do końca może po prostu Wam przypaść do gustu. Także znowu tutaj wydaje mi się, że jest to paleta, która będzie się nadawała po prostu dla osób, które właśnie lubią bardziej chłodną kolorystykę. Na pewno u mnie paleta wypada chłodniej niż tutaj po prostu w środku. Także jeśli chodzi o tę zawartość, no ja liczyłam szczerze mówiąc na coś innego. Liczyłam bardziej na takie neutralne odcienie, które będę po prostu mogła wykorzystać na klientkach. Palety w takich odcieniach chłodniejszych już w swojej kolekcji mam. Mam tych palet całkiem sporo i szczerze mówiąc, jakbym miała wybrać na przykład tę paletę, a paletę Mexmo najnowszą Save the Date, to szczerze mówiąc postawiłam na tamtą, ponieważ tamta kosztuje około 170 zł czy 160 zł, a ta kosztuje 350 zł, więc jest prawie 200 zł różnicy, a z tamtą pracowało mi się naprawdę super. Uważam nawet, że tamte ciemniejsze brązy mają dużo lepszą pigmentację, dużo lepiej się robi nimi kreskę. Na pewno tamta paleta mocniej się sypie, natomiast wydaje mi się, że ze względu na kolorystykę matów wybrałabym po prostu tamtą paletę, gdybym się zastanawiała nad zakupem jednej albo drugiej. Tutaj otrzymujemy za cenę 350 zł aż 8 błysków i 7 matów, więc jest przewaga właśnie cieni błyszczących, co ja nie za bardzo lubię. Jak mam być szczera, to na klientkach chyba wystarczy mi do pracy paleta Glam Palette, w której też mam takie chłodne odcienie i używam jej w sumie bardzo rzadko, bo jednak większość klientek chce makijaże w neutralnych brązach lub po prostu w ciepłych brązach. Także nie wiem, czy ta paleta ze mną zostanie. Jest bardzo ładna, nie ma o czym mówić, super się z nią pracowało, cienie się przepięknie przekładały na powiekę, przepięknie się blendowały, tutaj nie zauważyłam żadnych absolutnie problemów. Natomiast jest to troszkę coś innego niż oczekiwałam, jeśli chodzi o kolorystykę tej palety. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o tej palecie, jak Waszym zdaniem powinna wyglądać idealna paleta nudziakowa. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem, a szykuję dla Was naprawdę prawdziwą perełkę, jakiej jeszcze na moim kanale nie było. Także do zobaczenia wkrótce. Życzę Wam miłego dnia, nie zapomnijcie o komentarzach i do zobaczenia. Pa, pa!